To był pierwszy etap szesnastych rodzinnych rajdów rowerowych Soboty na dwóch kółkach zorganizowany w Czarnkowie. Miłośnicy turystyki rowerowej wzięli udział w kilkukilometrowej wycieczce po drogach o stosunkowo małym ruchu kołowym. Celem zorganizowanego rajdu jest popularyzacja aktywnego wypoczynku i ruchu na świeżym powietrzu, a także przybliżenie lokalnych atrakcji turystycznych oraz poznanie piękna ziemi noteckiej.
Kilkanaście lat temu pojawił się pomysł organizacji e, rajdów rowerowych, ale przeznaczonych te, te, dla takiego szerokiego grona, od najmłodszych do najstarszych. Stąd też nazwa tych imprez, to się nazywa Rodzinne Rajdy Rowerowe Soboty na dwóch kółkach. Jest w tym roku szesnasta edycja, czyli od szesnastu lat spotykamy się przez kilka sobót każdego roku na wycieczkach rowerowych przeznaczonych dla bardzo szerokiego grona odbiorców. No i tak od tych szesnastu lat udaje nam się namawiać mieszkańców ziemi nadnoteckiej do udziału w tych wycieczkach. To nie są długie trasy, bo około trzydziestu kilometrów z przerwą na ognisko, na kiełbaskę, na drożdżówkę, na poczęstunek. Są też nagrody, drobne upominki dla każdego uczestnika. Staram się jeździć drogami o takim małym ruchu samochodowym, co nie zawsze się oczywiście udaje, ale robimy tak, żeby właśnie te, te wycieczki były przyjemne, w dobrym towarzystwie, gdzie będzie można porozmawiać, pośmiać się, no i pobyć po prostu razem, korzystając z pięknych terenów ziemi nadnoteckiej.
Tak, mamy w Trzciance grupę rowerową, zrzeszamy rowerzystów, ale nie tylko, bo również pływamy kajakami, wędrujemy. A to się zaczęło w dwa tysiące siódmym roku, czyli już działamy ponad dziesięć lat i to tak jakoś zaczęliśmy no, gdzieś tam spotykać się na początek na mieście i tak z czasem kolejna osoba dołączyła do nas i utworzyliśmy grupę. I teraz wspólnie razem już jeździmy, planujemy wyprawy.
Po raz pierwszy w ogóle biorę udział w tym rajdach rowerowych. Co prawda rodzinne, ale nie udało mi się zebrać jeszcze rodziny, bo syn akurat na studiach coś mu tam wypadło, córka gdzieś tam wyjechała. Także tak rozpoznawczo uważam, że po tym okresie zimowym no, y, trzeba, nie? Nie ukrywam, że bardzo lubię ruch. Byłem żołnierzem zawodowym, także teraz jestem na emeryturze, brakuje tego. Także y, bardzo tutaj y, podoba mi się coś, y, że coś takiego tutaj jest i uważam, że trzeba no, brać w tym udział w jak największej ilości, bo to przecież ruch to samo zdrowie.
Kolejny rajd z cyklu Soboty na dwóch kółkach zaplanowany jest na dwudziestego ósmego kwietnia.